Witajcie kochani. Dzisiaj przyjechałem sprawdzić pod taki most. Byłem tu już kiedyś, ale tu było strasznie zamulone do połowy. Wtedy nie rzucałem. Eee, Przyjechałem tu z tego względu, że Marcin z kanału TamNaDnie, pozdrawiam cię przyjacielu, był tutaj. Przejazdem, bo przejazdem, ale był. Teraz się pewnie zastanawiasz, co ja dla ciebie mówię. No to patrz się teraz tam.
Wyjeżdżamy już z Chorzowa, czy w sumie już wyjechaliśmy. Pozdrawiam wszystkich moich widzów ze Śląska, nowych i obecnych subskrybentów. Także widzimy się w przerwie na kawę, bo gdzieś stanę na kawę, także zobaczymy. Ale tu ładna rzeczka na magnes. Taki mostek fajny, stary, drogowy, ale tu by połowił. No nic, dobra, jadę dalej.
Także rzeczka nazywa się Szarlejka. Zrobimy parę kontrolnych rzutów. Choć nie spodziewam się tu zbyt dużo. No jest tu zamulone bardzo. Pierwszy rzut. Nic, tylko muł. Widać, jak bąble idą. Coś tak jakby chciało być, ale puściła.
Dalej nic. Po kilkunastu rzutach jakaś destruk chyba monety. Jakiś taki poproszek. No, nic tu już więcej nie było. Ogólnie bardzo zamulony syf. Może kiedyś pójdę z tamtej strony porzucać. Ale to jak będzie cieplej i lepsza pogoda. Także tak jak ci napisałem, Marcin, pod twoim filmem wtedy, kupa mułu i nic więcej. Ale byłem, sprawdziłem. Do następnego, kochani.